Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie barany w horoskopie tygodniowym od pierwszego do siódmego stycznia nowego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Barany, horoskop tygodniowy, pierwszy, siódmego stycznia. Jakieś rady, wskazówki dla baranów. Barany. Ale się będzie działo, kochane barany. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. As buław. As buław mówi o zmianach o sto osiemdziesiąt stopni. Dynamika, charyzma, temperament. Będą po prostu zmiany nie wiadomo skąd. Ale również będziecie bardzo mocno przyciągać fizycznie, seksualnie, osobowościowo. Będziecie się bardzo, bardzo podobać, ale i ktoś Wam również może się bardzo spodobać. To, co Wam może poprzeszkadzać, karta cesarza i as mieczy. No, jakiś mężczyzna, który no, pretenduje do bycia Waszym partnerem docelowym, głową rodziny, ukochanym, mężem, ojcem dzieci, no ale przez niego możecie no, mieć trudności w podejmowaniu decyzji, bo as mieczy o tym mówi, że chcecie podjąć decyzję, ale kurczę, nie wiecie, w którą stronę iść. Także w tym tygodniu nie słuchamy żadnych mężczyzn. Karta Rada Ósemka Mieczy. No pokonajcie blokady, ograniczenia, być może uzależnienia, nałogi, toksyczne relacje, toksyczne kwestie, jakieś rzeczy, które ściągają w dół, nie pozwalają iść do przodu. Najlepiej skorzystać z terapii, ale można równocześnie stosować techniki relaksacyjne, mindfulness, jogę, medytację, żeby troszkę uspokoić nerwy. To, co nieuniknione i wynik, paź kielichów i karta śmierci. No nieuniknione jest to, że możecie mieć jeszcze jakieś bezpodstawne kompleksy poczucia bycia niewystarczającą, niewystarczającym, z czym trzeba sobie oczywiście jak najszybciej poradzić. No ale jest finalnie karta śmierci, czyli transformacja. Transformacja wasze, waszego wnętrza, na którą już jesteście gotowi, gotowe, albo za chwilę będziecie. To będzie kompletna zmiana na lepsze. Sąd ostateczny mówi o tym, że wyzwolicie się ze wszystkich trudnych doświadczeń, traum, problemów, blokad energety-, energetycznych. To jest takie katarzis, wyzwalam się, uwalniam ze wszystkiego, co mi nie służy. No i trójka była finalnie patrzenie perspektywiczne w przyszłość, czy to z daną osobą, czy w danej pracy. Będziecie dużo dawały od siebie, kochane baranki, ale dużo do Was powróci, dobro powróci zwielokrotnione. Ale to też jest bardzo silne przyciąganie jak magnes, satysfakcja, ulga, szczęście, taki efekt wow. Super! Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.